Witam Was, wspaniali ludzie, na wigilijnym wydaniu Kryptonowinek, czyli codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Słuchajcie, dzisiejsze wydanie tej wigilijne będzie jakby ostatnim świątecznym wydaniem, czyli jutro i pojutrze nie będzie kryptonowinek, no bo trzeba sobie odpocząć, zrelaksować się i też życzę Wam wszystkim wesołych, zdrowych świąt, żebyście odpoczęli, spędzili czas z rodziną i się wychillowali, zostawili ten rynek krypto na dwa dni, chociaż przypuszczam, że wielu z Was i tak będzie na ten rynek spoglądało. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. Cena bitcoina aktualnie wynosi szesnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt sześć dolarów i trzy centy i jest na takim samym poziomie jak dwadzieścia cztery godziny temu. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc dwieście dwadzieścia dolarów i dwa centy i spadła o zero przecinek osiemnaście procent w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Indeks Fear and Greed wynosi dzisiaj dwadzieścia dziewięć punktów i wzrósł od ostatniego odczytu o dwa punkty. Jak spojrzymy na kryptobomble, no to mniej więcej mamy podobną ilość tokenów rosnących i spadających. Jeżeli chodzi o tokeny rosnące, no to prym tutaj wiedzie Mana ze wzrostem o sześć przecinek jeden procent, Mana, czyli Decentraland. Na drugim miejscu jest L U N C, czyli Luna Classic ze wzrostem o sześć procent, a na trzecim miejscu jest Lido ze wzrostem o pięć przecinek dziewięć procent. Natomiast jeżeli chodzi o tokeny spadające, no to prym tutaj wiedzie token F T T ze spadkiem o pięć przecinek trzy procent. Na drugim miejscu jest Solana ze spadkiem o cztery przecinek cztery procent, a na trzecim miejscu jest Hex ze spadkiem o cztery przecinek trzy procent. Dobra, a teraz przechodzimy już do wiadomości. No i pierwsza jest taka, że pięćdziesiąt sześć milionów akcji Robinhood może zostać zlikwidowanych, a bardziej sprzedanych, gdy wierzyciele F T X-a udowodnią swoje prawo własności do tych akcji. F T X pod kierownictwem Johna J. Raya trzeciego złożył wniosek o zamrożenie akcji Robinhooda. Tu przypominam, że ten Jo-, John J. Ray trzeci to jest nowy prezes giełdy F T X. Natomiast sam Bankman-Fried kupił te pięćdziesiąt sześć milionów akcji, które zapewniły mu siedem przecinek sześć procent udziałów w Robinhooda. W Robinhoodzie. Kupił te akcje właśnie na początku tego roku, no a akcje Hood, czyli Robinhooda, notują spadek o ponad dziewięćdziesiąt procent w stosunku do swoich historycznych maksimów. Na początku tego miesiąca analitycy Citigroup przewidywali, że Robinhood, czyli platforma handlu akcjami i kryptowalutami, może być ostatnią ofiarą upadku grupy F T X. Natomiast historia halvingu Bitcoina sugeruje, że Bitcoin może być blisko dna lub też to dno już osiągnął. No i tutaj widzimy, że według prognoz, y, y, halving Bitcoina odbędzie się za czterysta dziewięćdziesiąt pięć dni, a Bitcoin zazwyczaj osiąga dno około, y, tutaj pięćset siedemnaście, pięćset czterdzieści siedem dni wcześniej, także tutaj w tym przedziale, y, czasowym. No a także wskaźnik R S I dla Bitcoina jest na poziomie najniższym w historii. No i tu właśnie widzimy, że rynki, czy też rynek Bitcoina jest cykliczny i historycznie zawsze był związany z halvingiem. No a jeśli ta historia ma się powtórzyć, no to już właśnie Bitcoin albo osiągnął dno, albo w niedługim czasie go osiągnie. No i tutaj według najbli-, najbliższych prognoz halving ma nastąpić w kwietniu albo w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy nagroda za wydobycie bloku spadnie do trzech bitcoinów sto dwadzieścia pięć. No i właśnie analitycy zauważyli, że w poprzednich cyklach Bitcoin miał tendencję do osiągania dna na pięćset czterdzieści siedem do pięciuset siedemnastu dni przed halvingiem. No obecnie ten halving ma się wyda-, wydarzyć za czterysta dziewięćdziesiąt pięć dni. No a także tutaj widzimy, że wskaźnik R S I dla Bitcoina jest na najniższym poziomie w historii. No i tutaj właśnie widzimy ten wskaźnik R S I. No i widzimy, że faktycznie nigdy w historii nie był tak nisko. Także tutaj no, ciekawe, czy to faktycznie się sprawdzi. Natomiast Bank Anglii wzg-, wzywa do regulacji kryptowalut, zanim pojawią się problemy. No i tutaj kryptowaluty są coraz bardziej zintegrowane z tradycyjnym systemem finansowym, więc potrzebne są ramy regulacyjne, zanim pojawią się problemy systemowe. Tak stwierdził John Cunliffe, zastępca gubernatora Banku Anglii. No i on tutaj powiedział, że mieliśmy banki, fundusze inwestycyjne i inne osoby chcące zainwestować w kryptowaluty. No myślę, że musimy myśleć o regulacji, zanim te kryptowaluty zostaną włączone do systemu finansowego i zanim będziemy mieli potencjalne problemy. No i wcześniej on zasugerował, że właśnie cyfrowe aktywa powinny być regulowane w podobny sposób jak tradycyjne finanse. No i dodał też, że zdecentralizowane protokoły nie zapewniają jeszcze skutecznego sposobu zarządzania ryzykiem. A w kolejnym artykule czytamy, że gigantyczny kartel narkotykowy używał Binance do prania milionów tutaj dolarów. No i według amerykańskiego Drug Enforcement Action globalny kartel narkotykowy użył Binance do wyprania milionów dolarów. Chodzi tutaj o kwotę od piętnastu do czterdziestu milionów dolarów, która właśnie przepłynęła przez giełdę Binance. No ale Binance podobno pomogło władzom w namierzeniu tutaj przestępców. No ale to wiecie, jak no tutaj chcą Amerykanie dobrać się do giełdy Binance, to również to, że właśnie te pieniądze zostały wyprane, może się przyczynić również do ataku na Binance. A w ostatnim tutaj artykule widzimy, że Bill Miller mówi, że obecna cena bitcoina jest całkiem niezwykła. Według inwestora Billa Millera to, co pomoże bitcoinowi odwrócić trend, to to, że może on zostać włączony do portfeli inwestycyjnych jako rozsądna spekulacja. Pomimo wstrząsów na rynkach kryptowalut w ciągu ostatniego roku, Miller uważa, że bitcoin nadal bardzo dobrze się trzyma i on powiedział, że jest zaskoczony, że bitcoin nie kosztuje połowy obecnej ceny, biorąc pod uwagę to, że upadła grupa F T X, a wtedy ludzie uciekali w popłochu z rynku krypto, więc fakt, że bitcoin kosztuje około siedemnastu tysięcy dolarów, jest dość niezwykły. Także to wszystko, co miałem do przekazania Wam w dzisiejszym materiale. Jeszcze raz chciałbym Wam wszystkim życzyć zdrowych, spokojnych świąt, żebyście sobie dobrze pojedli, odpoczęli i miło spędzili ten czas z rodziną, czy też na jakimś wyjeździe. No to jak każdy z Was chce, niech tak spędza święta. Ostatnio bardzo popularne również do, z-, są wyjazdy do ciepłych krajów na święta, także no wszystko zależy, co kto lubi. Także trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Cześć!